Piotrek przygotował przepyszną kolację. Piotrek pokazuje chłopakom, jak kiedyś wyglądał. Jakieś 4 lata temu.
Ale to jest hardkorowe.
Tak samo stoi.
Ło.
Głównie brzuch widać.
No ale po
Schudła dzisiaj?
Ale był ogromny.
twarzy wszędzie ten...
No. Dobrze się
Chcesz
Nie będę
schudła.
pokazać? No pokaż.
pokazywał. To straszne.
Ja nie pokazywał.
Będziesz zaraz na YouTubie, dostaniesz komentarze zaraz.
Hardcore.
Grubasie.
No, był gruby.
30 kilo w 3 miesiące. Zrzuciłem.
Nie chcesz pokazać?
Nie.
No to nie. To nie pokazujemy.
Ale to jest niesamowite, ja cię kręcę.
Ale kiedyś Kasia taka pisała, z Niemiec też. Pisała, że schudła.
No.
No. W komentarzu którymś. I mówiliśmy, że opowiesz kiedyś historię swoją schudnięcia.
Kiedyś na 10 tysięcy subów.
Może kiedyś.
A kiedy właśnie widzowie czekają na challenge 1000 subów?
To teraz mogę wykonać. W Chorwacji pójdę się do morza wykąpać.
Nie.
Oj, to... Musisz najpierw popatrzeć, gdzie idzie ta rzeka. Czy tutaj do tego morza wchodzi.
Na bank wchodzi tutaj ten. Na 100%.
Wszystkie rzeki płyną do morza niby. Tylko do którego morza?
Dokładnie.
Tamta raczej do Bałtyku płynie.
Czym się różni ocean od morza?
Że jest duży.
Alex.
<laughs> Odpowiadam jak ty. <laughs> Max się wypowie na ten temat.
Chodzisz do szkoły.
<laughs> Tak, ale jest ocean trochę większy niż morze.
Karlowacko przestawimy, żeby cię było widać. Max, powiedz.
Czemu nie mam powiedzieć?
No, czym się różni ocean od morza?
Albo rzeka to i tak jest częścią oceanu.
Ja nie robię geografii.
Nie?
No jakby od noga.
Od 10 już nie robię.
No, ale jest częścią oceanu. To się liczy jako ocean. To jak pójdziesz się wykąpać w rzece, możesz powiedzieć, byłem w oceanie.
No nie mogę, bo to ocean. A tam to rzeka.
Aleks będzie normalnie jakimś politykiem, albo adwokatem, albo kimś takim. On ma takie rozkminy i takie riposty, że szok.
Ło.
Ostatnio powiedział, że w pierwszej kolejności by obniżył ceny cukru.
Przemyślenia ma.
O 50%.
Tak, Aleks?
Bym obniżył ceny cukru o 50%, ale też wagę cukru o 50%. Żeby już nie było 500 gram, tylko 250.
No chyba po kilogramie sprzedają. <laughs> Ale na pewno cukier byłby na półkach, co jakbyś rządził. Wszystko ludzie by mieli.
Pod dostatkiem. Co?
A tu Brutusek.
No kto wie, może kiedyś prezydentem zostaniesz.
Brutusek.
A to możesz pokazać.
O, mogę pokazać.
Pokaż bliżej. O takiego... Nie ma ostrości. Widać? Takiego pieska mieliśmy. I takie auto zresztą też.
Pokazać? Ło! Szczęśliwy piesek.
Szczęśliwy, fajny był. Ogromny.
No ale Brutus to wszędzie wchodził. Jak ja wchodziłem na drzewo, to on też wchodził.
Tak.
No gorzej było że z zejściem, nie? Ale wejść wszedł.
Fajny pies był.
Ale się zrobiło sentymentalnie, bo teraz zapadła cisza.
Co nie? <laughs> Aleks na prezydenta!
Eee!
Uuu.
Robię koń. Koktajl.
A Max ma nam program wymyślić. Aplikację.
Wiem.
Jaki?
To nie możemy zdradzić widzom.
No właśnie, nie możemy powiedzieć teraz. Ale ty będziesz znanym programistą, nie?
Tak.
Tak, cały świat o tobie usłyszy.
Ło.
Od razu nam zafundujesz wycieczkę dookoła świata. I pojedziemy sobie i będziemy vlogować, tacy starzy, nie? <laughs> I będziemy vlogować. Dobra, już. Koniec. <laughs> Gramy w kamień, papier, nożyce, losujemy czekolady. Kto wygra, to wylosuje. Już wcześniej było losowanie na inny temat. Kto przyniesie bułki. <laughs> I Max przegrał, a teraz przed chwilą był remis. Wszyscy nożyczki pokazali.
Czekaj, to musisz zapytać, kto przegrywa.
Kto przegrywa? Ja.
Nie, chyba to jest ja.
Teraz ja przegram. Uuu.
To jest remis.
Chyba tak.
Wszyscy się...
Tak?
On wygrywa na nas, on na nim.
No myślę, że tak.
Aha, masz rację, tak, jest remis. Remis.
Znowu.
No.
Mhm. <laughs> Znowu, co myślicie? O, Max przegrał, tak?
A ile no tak.
Będzie trwało.
A, to jeszcze my w trójkę, tak?
My w trójkę, tak?
Tak.
Remis.
To baranki nie
Remis!
O!
O, wygrałeś!
Mój pomysł. To ja biorę tą.
Ale fajna zabawa!
A myśmy robili, kto przegra.
Spekulas. Taka.
Mówię, że się nie chcę wybierać.
To jest piernikowa.
To biorę piernikową.
Ale dasz mi kostkę?
Nie.
<laughs> Dobra.
O cenie porozmawiałem później.
Czekaj,
Za trzy kostki.
Teraz wy.
a co z pozostałymi trzema?
Wy musicie teraz jeszcze raz.
A, grać musimy.
Jeszcze mamy grać?
Tak?
Tak.
Jeszcze dwie rundy.
Ale zasady.
Ale wszyscy, ma też.
Ja myślałem, że ja przegrałem.
Nie, teraz mamy...
Nie.
Przecież i tak dostałem.
<laughs> To teraz my?
No.
Trzy miało być.
A.
<laughs>
A to ja sobie mam wybrać, tak?
Tak. Nie, nie, tak. Po prostu.
No to przecież widzę, że tu jest ciastko.
No i?
<laughs> No to środkowo.
Wybieraj. Jaką masz? Kokos?
Ledenta.
Nie wiem, jaki to smak.
Jeszcze wy.
Miętowy? Ledena. Wiesz co kupiłam?
Chyba miętowy, miętowy.
A nie wiem, nawet nie wiedziałam, że wzięłam miętowy smak.
Miętowy.
Wow, ale ci się trafiło.
Ale to musi być dobre.
No, na pewno.
Mięta jest fajna, mięta jest fajna.
Tak, tak. Teraz my.
Ło.
Wygrałeś!
Aaaa!
<laughs> Ja przegrałam. A powiedziałam, pytałeś, kto przegra. Powiedziałam, że ja.
Wziął ciastko, bo widział, że ciastko.
Mam kokos?
Tak, nie ciasto.
Ja się pomyliłam.
Nie, żartuj.
Miodowe.
Nie ma kokosa.
Nie ma kokosa.
No nie ma.
Nie, Alex ma kokosa.
Ja mam spekulas.
Nie, piernika. Pomyliłam się.
Ale tu coś pisze, że jest z kokosem.
To jest kokos czy mięta?
Kokos.
Pokaż.
Nie.
To taty.
No to nieźle.
Ja swoją otwieram.
To ja się wymienię z tobą za kostkę. Chcę spróbować. O, koleżanka przyszła.
Cześć, to chodź się wymienimy.
Na imprę.
A co ty masz?
Masz miętę.
A ty nie powiedziałeś, że miętę chcesz.
Mogę się z tą wymienić na miętę, bo to bardziej będzie ci smakować.
Nie, ja z tobą się nie chcę wymienić, ja chcę, żebyś ty chciała tą miętę, a ty chcesz piernika.
Co to jest petit beurre?
Chciałem powiedzieć, że o cenie porozmawiamy później.
Te małe buele.
A, to co Alex robi? <laughs> O jest.
To coś to jest? Ze zbiornika.
Ja mam dobrą. Ja nie mam, znaczy nie mam dobrej, bo nie mam kokosa. Kupowałam kokos. A wzięłam miętę.
Ja wiem dlaczego.
Mhm. Mówi się, że czujesz miętę. Do kogoś.
Siedzi dwoje dzieci w piaskownicy i jedno coś zajada. Drugie pyta: ej, co masz tam? Co ty jesz? A te odpowiada: mięsko. Na to dziecko drugie odpowiada: a skąd je masz? Samo przypęzło.
Dobrze. Dobranoc. Płynanoc. Nie, nie dosłownie, no kusia nie, płynie.